Mała Lena zawsze uwielbiała patrzeć, jak mama zakładała białe rękawiczki przed rozpoczęciem pracy. Były trochę za duże, zawsze lekko odstawały na palcach, ale mama mówiła, że tak właśnie wyglądają ręce kogoś, kto zarabia na chleb. To są rękawiczki godności, powtarzała szeptem, kiedy wieczorami wracała zmęczona z pracy. Dla Leny to nie była praca, to był rytuał. Mama, ubrana w biały fartuch, pachnąca tanim mydłem, wychodziła przed świtem, żeby posprzątać sąd okręgowy w centrum miasta. Czasem zabierała Lenę ze sobą, kiedy nie miała jej z kim zostawić. Dziewczynka siedziała wtedy cichutko na schodach, licząc kafelki podłogi, a czasem rysując coś na odwrocie rachunków, które mama trzymała w torebce. Ich życie nie było łatwe, ale Lena nigdy nie narzekała. Mały siebie, mały śmiech, małe historie opowiadane szeptem pod kołdrą, kiedy świat wydawał się zbyt ciężki. Jednak tamtego poranka coś się zmieniło. Mama nie wróciła na czas. Zawsze była punktualna, zawsze po cichu otwierała drzwi, stawiając ostrożnie torbę na podłodze. Ale tym razem minęła godzina. Dwie. Trzy. Telefon Leny zadzwonił. Numer, którego nie znała. Zadrżała. Dzień dobry, tu posterunkowy Kowalski. Czy rozmawiam z córką pani Marty Nowak? Serce dziewczynki niemal przestało bić. Tak. To ja. Twoja mama została dziś rano zatrzymana. Przykro mi, musimy wyjaśnić pewne sprawy. Chodzi o długi w banku. Próbowała negocjować, ale sprawa trafiła na biurko komornika. Musieliśmy ją zatrzymać. Lena nie rozumiała wielu słów. Długi. Komornik. Zatrzymana. Wiedziała tylko jedno, mamy nie ma. Przez chwilę stała w miejscu. Potem powoli podeszła do szafy. Sięgnęła po biały fartuch, który zawsze wisiał na haku obok drzwi. Założyła go na swoje drobne ramiona. Rękawy były za długie. Fartuch sięgał prawie do kostek. Włożyła też rękawiczki. W niej wyglądała jak postać z opowieści, mała dziewczynka w przebraniu dorosłej kobiety. Spojrzała w lustro. Uśmiechnęła się lekko. Ja pójdę za mamę, powiedziała sama do siebie. Jak posprzątam, to może oddadzą mi mamę. Nie miała planu. Nie wiedziała, co zrobić z długami, bankami, komornikami. Ale wiedziała jedno, podłoga w sądzie musiała być czysta. Mama zawsze powtarzała, że czysta podłoga to czyste sumienie. I tego dnia Lena postanowiła posprzątać cały sąd sama. Nie dla pieniędzy, nie dla dorosłych, dla mamy. Lena wiedziała, gdzie jest sąd. Przecież tyle razy tam bywała z mamą. Pamiętała dźwięk buczenia neonów nad wejściem, chłód marmurowych schodów i echo własnych kroków, odbijające się od wysokich ścian. Ale nigdy wcześniej nie musiała tam iść sama. Było jeszcze wcześnie. Miasto dopiero budziło się do życia.
Tramwaje powoli wypełniały się ludźmi zmierzającymi do pracy, sklepikarze podnosili żaluzje w witrynach, a stare kobiety ustawiały się pod piekarną, żeby kupić ciepły chleb. Lena szła poboczem, drobna sylwetka w za dużym fartuchu przyciągała spojrzenia przechodniów. Gdzie twoja mama? Zapytała jedna z sąsiadek, wychylając się z balkonu. Lena spojrzała w górę, ale nie odpowiedziała. Czuła, jak pod powiekami zbierają się łzy. Ale wiedziała też, że nie wolno jej teraz płakać. Mama zawsze powtarzała, jak się płacze, to się gorzej widzi, a jak gorzej widzisz, to gorzej sprzątasz. Droga do sądu była dla niej jak marsz przez obcy kraj. Każdy krok był ciężki, jakby fartuch ważył więcej niż cała dziewczynka. Ale szła, krok za krokiem. Każdy stopień, każdy chodnik, każde przejście dla pieszych było kolejnym wyzwaniem. Gdy wreszcie dotarła na miejsce, strażnik przy wejściu spojrzał na nią zaskoczony. Dziewczynko, co tu robisz o tej porze? Lena tylko zamknęła i wyprostowała plecy. Przyszłam po sprzątać. Mama dziś nie mogła. Strażnik spojrzał na nią, potem na biały fartuch, potem znowu na jej małą twarz. Przez chwilę wydawało się, że zaraz każe jej iść do domu. Ale coś w oczach dziewczynki kazało mu się zatrzymać. Może to było to spojrzenie, dorosłe, poważne, z nutą dziecięcego strachu schowanego głęboko. A twoja mama, zabrali ją. Przez bank. Ale ja posprzątam, obiecuję. Strażnik odetchnął ciężko. Wiedział, że nie powinien jej wpuszczać. Wiedział, że to nie jest miejsce dla dzieci. Ale coś w nim pękło. Skinął głową i uchylił drzwi. Tylko uważaj na siebie. Dziewczynka weszła do środka. Wysokie korytarze sądu wydawały się jeszcze większe niż zwykle. Światło wpadało przez wąskie okna, malując na ścianach długie cienie. Lena znała każdy zakamarek tego miejsca. Wiedziała, gdzie trzyma się wiadra, gdzie są środki czystości, gdzie mama zostawiała swoją szmatkę do podłogi. Znalazła je wszystkie. Były tam, gdzie zawsze. Chwyciła za trzonek starego mopa, który mama nazywała żartobliwie królewskim berłem, i zaczęła pracę. Korytarz po korytarzu, szyba po szybie, drzwi po drzwiach. Nikt jej nie przeszkadzał. Pracownicy sądu patrzyli na nią z niedowierzaniem, ale żaden nie zbliżył się na tyle, żeby zapytać, co się stało. Może bali się odpowiedzi. Lena szorowała podłogi z takim zacięciem, jakby od tego zależało całe jej życie. Bo tak właśnie było. W jej małym świecie to był sposób na odzyskanie mamy. W pewnym momencie do sali rozpraw weszła sekretarka sądowa, niosąc stos dokumentów. Zatrzymała się nagle, widząc dziewczynkę na kolanach, z rękawiczkami suwającymi się z drobnych palców.
Dziecko, co ty tu robisz? Lena podniosła wzrok. W jej oczach nie było lęku, tylko determinacja. Sprzątam za mamę. Mama nie mogła dzisiaj. Muszę wszystko umyć, żeby oddali mi mamę. Sekretarka zamarła. Nie wiedziała, co powiedzieć. Spojrzała na nią jeszcze raz i wyszła. Chwilę później szmery i szepty rozchodziły się już po całym budynku. Ludzie zaczęli mówić. Z jednej kancelarii do drugiej, z pokoju do pokoju. Historia dziewczynki sprzątającej za aresztowaną matkę niosła się echem. I tak, zanim Lena dotarła do największej sali rozpraw, już wszyscy o niej wiedzieli. To, co miało być zwykłym sprzątaniem podłogi, powoli zamieniało się w coś więcej. W coś, czego nikt nie był w stanie jeszcze nazwać. W sercach ludzi zaczynała kiełkować dziwna mieszanka współczucia, wstydu i podziwu. I nikt nie przypuszczał, że to dopiero początek. Drzwi do największej sali rozpraw otworzyły się z cichym skrzypnięciem. Lena weszła ostrożnie, trzymając w jednej ręce plastikowe wiadro z wodą, a w drugiej złożoną szmatkę. Była taka malutka wobec ogromnej przestrzeni tej sali, wysokie sufity, ciemne boazeje na ścianach i złote godło Rzeczypospolitej Polskiej wiszące nad sędziowskim stołem. Na podwyższeniu siedział sędzia Roman Lewicki, znany z surowości, ale i sprawiedliwości. Przed nim leżały akta sprawy zupełnie innego człowieka, ale w tej chwili nie mógł oderwać wzroku od dziewczynki w białym fartuszku, która powoli, z powagą dorosłego, zaczęła klękać na zimnej marmurowej posadzce. W sali panowała niemal grobowa cisza. Każde poruszenie krzeseł, każdy oddech był słyszalny jak uderzenie młotka. Lena zanurzyła szmatkę w wodzie, wycisnęła ją małymi rączkami i zaczęła szorować podłogę. Ruch za ruchem. Systematycznie. Jakby to było najważniejsze zadanie na świecie. Dziecko. Co ty robisz? Zapytał sędzia, pochylając się do przodu. Lena podniosła głowę. Mała ogromne, ciemne oczy, w których odbijało się światło padające z okien. Wstała powoli, jakby wiedziała, że teraz trzeba coś powiedzieć. Jej głos zabrzmiał czysto, dźwięcznie, mimo że lekko drżał. Proszę pana. Mama została aresztowana, więc przyszłam posprzątać. Mama zawsze tu sprzątała. Muszę posprzątać, żeby zarobić i zapłacić za mamę. Bo ją zabrali, bo nie miała pieniędzy dla banku. Cisza. Nawet protokolantka przestała pisać. Ludzie na ławkach spojrzeli po sobie. Jedna z kobiet zakryła usta dłonią. Starszy adwokat, który nigdy nie uronił łzy, poczuł, jak coś go ściska w gardle. Sędzia Lewicki zamarł. Czuł, jak cały jego świat, prawo, procedury, przepisy, reguły, nagle pęka pod ciężarem tej prostej, dziecięcej logiki. Dziewczynka nie prosiła o litość. Nie krzyczała. Przyszła pracować, jak jej mama. Przyszła uczciwie zarobić na wolność matki. Kropka.
Sędzia powoli wstał. Zsunął togę z ramion i zszedł z podwyższenia. Jego kroki odbijały się echem po sali. Zatrzymał się przed Leną i uklęknął obok niej, choć jego kolana od razu zaprotestowały bólem. Jak masz na imię? Zapytał cicho, niemal szeptem. Lena, odpowiedziała. Kropka. Sędzia uniósł głowę i spojrzał w kierunku strażników stojących przy drzwiach. Gdzie jest matka tej dziewczynki? Areszt na Białostockiej, wysoki sądzie, odpowiedział jeden z funkcjonariuszy, z trudem kryjąc wzruszenie. Kropka. Sędzia wstał. Jego postać wydawała się teraz jeszcze większa, jeszcze silniejsza, jakby urósł nagle o kilkanaście centymetrów. Natychmiast przygotować dokument o zwolnienie Haliny Nowak. Bez opłat, bez warunków, bez dyskusji. Jeśli ktoś ma z tym problem, niech spojrzy na to dziecko i powie jej prosto w oczy, że prawo nie zna litości. Kropka. W sali rozległy się szmery. Ktoś zaszlochał. Strażnicy spojrzeli po sobie i wybiegli, by wykonać polecenie. Kropka. Sędzia wrócił do Leny i delikatnie położył jej dłoń na ramieniu. Twoja mama wróci do ciebie. A ty już nie musisz sprzątać. Zasługujesz na dzieciństwo, nie na mop i wiadro. Kropka. Wtedy Lena nie wytrzymała. Łzy, które do tej pory tak dzielnie nie pozwalała wypłynąć, nagle zaczęły spływać po jej policzkach. Uklękła, jakby nogi odmówiły posłuszeństwa, i wtuliła się w bok sędziego. Kropka. Cała sala powstała. Ludzie zaczęli bić brawo. Sekretarka otarła oczy i chusteczka. Nawet zimni urzędnicy mieli mokre oczy. Kropka. Tego dnia nie zapomnieli już nigdy. Ani sędzia Roman Lewicki, ani adwokaci, ani strażnicy, ani ludzie w sądowych ławach. Kropka. A najmocniej Lena, która po raz pierwszy w życiu poczuła, że świat potrafi być sprawiedliwy. Kropka. Wieczór zapadł nad Warszawą, a ulice miasta wypełniły się światłami latarni i cichym szumem przejeżdżających samochodów. Lena siedziała na schodach przed gmachem sądu, trzymając w rękach swój mały woreczek z kilkoma najpotrzebniejszymi rzeczami. Chociaż zziębnięta od zimna, nie czuła niczego oprócz rosnącego w sercu niepokoju i nadziei. Kropka. Minęły godziny od momentu, gdy sędzia Roman Lewicki wydał decyzję o natychmiastowym zwolnieniu jej mamy, Haliny Nowak. Ale Lena wiedziała, że najtrudniejsza chwila jeszcze przed nią, spotkanie z mamą po tym, co się wydarzyło. Kropka. Wreszcie drzwi sądu otworzyły się szeroko, a w progu pojawiła się dobrze znana sylwetka, matka. Jej twarz była zmęczona, ale oczy błyszczały łzami, które nie chciały przestać płynąć. Zanim ktokolwiek zdołał cokolwiek powiedzieć, Lena wstała gwałtownie i rzuciła się w ramiona mamy. Mamo, szepnęła, zaciskając palce na jej ubraniu, jakby bała się, że to tylko sen i zaraz się obudzi. Moja kochana córeczko, odparła Halina, tuląc Lenkę tak mocno, że obie zapomniały na chwilę o całym świecie. Przepraszam, że cię zostawiłam. Nie chciałam, żebyś musiała cierpieć. Kropka. Lena zatrzymała się na moment, patrząc w twarz mamy. W jej oczach nie było gniewu, tylko miłość i tęsknota. Nie szkodzi, mamo. Ja tu byłam i posprzątałam za ciebie.
A teraz jesteś ze mną. W tym momencie w sali sądowej pojawił się sędzia Lewicki, który podszedł do nich ostrożnie, z ciepłym uśmiechem. Pani Halino, zaczął, chciałem powiedzieć, że państwa historia poruszyła mnie do głębi. To, co zrobiła pani córka, jest dowodem na siłę i miłość, której nie da się złamać żadnym wyrokiem. Halina skinęła głową, ze łzami w oczach. Dziękuję, panie sędzio. Bez waszej pomocy nie byłabym tutaj z moją córeczką. Wokół nich zgromadzili się ludzie, pracownicy sądu, strażnicy, inni petenci. Wszyscy bili brawo, wzruszeni i jednocześnie pełni nadziei. Lenka poczuła, że to, co kiedyś było niemożliwe, teraz staje się rzeczywistością. Jej mama była wolna, a ich więź silniejsza niż kiedykolwiek. Ale ta historia nie skończyła się tylko na tym dniu. To był początek nowego rozdziału, rozdziału walki o sprawiedliwość, miłość i godność. Kiedy Lena i jej mama Halina wróciły do swojego małego mieszkania na Pradze, świat nie zmienił się od razu. Za oknem nadal szaro i chłodno, a w powietrzu unosił się zapach wilgoci i starego drewna. Ale dla nich to miejsce nabrało nowego znaczenia. Było to ich schronienie, miejsce, gdzie mogły zacząć wszystko od nowa. Pierwsze dni po zwolnieniu były pełne mieszanych emocji. Halina czuła się słaba i zmęczona po pobycie w areszcie. Jej dłonie, które tak wiele razy sprzątały sąd, były spękane i popękane przez mróz i ciężką pracę. Mimo to nie poddawała się. Wiedziała, że teraz to ona musi być silna dla Leni. Musimy zacząć od zera, córeczko, mówiła cicho, kiedy Lena siedziała obok niej na łóżku. Długi, które narobiliśmy, ciągną się jak cień. Ale razem damy radę. Lena skinęła głową. Mimo młodego wieku czuła odpowiedzialność, która spoczywała na jej barkach. Wiedziała, że musi pomagać mamie i wspierać ją najlepiej, jak potrafi. Już następnego dnia Halina postanowiła wrócić do pracy. Nie do sądu, bo atmosfera tam wciąż była trudna, ale do lokalnej firmy sprzątającej, która zaoferowała jej pomoc po usłyszeniu o jej sytuacji. Firma dała jej szansę na nowe zatrudnienie z lepszym wynagrodzeniem i ludzkim podejściem. Lena chodziła do szkoły. Początkowo bała się wrócić do normalnego życia, gdzie koledzy mogli pytać, co się stało z jej mamą. Ale ku jej zaskoczeniu spotkała się z ogromnym wsparciem. Nauczyciele i dzieci były poruszone jej historią. Wszyscy chcieli pomóc. Na szkolnym apelu dyrektor mówił o sile i odwadze małej dziewczynki, która mimo wszystko znalazła sobie siłę, by stawić czoła przeciwnościom losu. Lena stała przed całą szkołą i czuła się jak bohaterka, choć w głębi serca pragnęła tylko normalności. Mieszkańcy osiedla zaczęli się angażować. Sąsiadki przynosiły ciepłe ubrania i jedzenie, ktoś zorganizował zbiórkę pieniędzy na spłatę części długów w banku. Historia Haliny i Leni poruszyła wiele serc ludzkich, które wcześniej zdawały się obojętne na ich los. Sędzia Lewicki, który poczuł, że sprawa nie zakończyła się wraz z wyrokiem, zaczął wspierać rodzinę na różne sposoby.
Razem z lokalnymi organizacjami charytatywnymi pomagał Halinie załatwić formalności i walczyć o prawa pracownicze. Wiedział, że prawdziwa sprawiedliwość to nie tylko wolność od więzienia, ale też godne życie i szansa na lepszą przyszłość. Mimo trudności, każda kolejna chwila była dla nich zwycięstwem. Każdy posprzątany pokój, każda spłacona rata długu, każdy uśmiech Leni dawał im siłę do dalszej walki. Pewnego dnia, gdy Lena wróciła ze szkoły, zobaczyła na stoliku list. To był list od dyrektora sądu, zaproszenie na spotkanie dla rodzin pracowników, którzy znaleźli się w trudnej sytuacji. Halina i Lena miały tam poznać innych ludzi, którzy przeszli przez podobne doświadczenia. Ta społeczność dawała nadzieję i poczucie, że nie są same, że świat może być czasem trudny, ale też potrafi być dobry i sprawiedliwy. Widzisz, córeczko, powiedziała Halina, trzymając Lenę za rękę, czasami trzeba upaść, żeby wstać silniejszym. I to właśnie my teraz zrobimy. Lena spojrzała na mamę i uśmiechnęła się przez łzy. Wiedziała, że razem przetrwają wszystko. Minęły miesiące od tamtego zimowego dnia, kiedy Lena uklękła na marmurowej podłodze sali sądowej, trzymając w rękach mop i szmatkę. Dni pełne były wyzwań, ale i małych zwycięstw. Historia małej dziewczynki sprzątającej zamiast swojej aresztowanej mamy stała się echem, które rozniosło się po całym kraju. W mediach zaczęto mówić o dziewczynce ze sądu, symbolem odwagi i walki z niesprawiedliwością. Telewizje, gazety, portale internetowe opowiadały o Lenie i Halinie, o tym, jak dzięki determinacji i wsparciu ludzi dobrego serca można odmienić życie. W lokalnej społeczności powstał ruch pomocy rodzinom, które znalazły się w trudnej sytuacji finansowej lub prawnej. Historia Leni była inspiracją dla wielu, którzy wciąż czuli się bezradni wobec systemu. Sędzia Roman Lewicki, choć pozostał skromny i nie szukał rozgłosu, stał się symbolem zmiany podejścia do prawa, bardziej ludzkiego i pełnego empatii. Jego decyzja o natychmiastowym zwolnieniu Haliny Nowak została uznana za akt sprawiedliwości, ale też za przypomnienie, że prawo jest dla ludzi, a nie ludzie dla prawa. Lena dorastała, a jej życie powoli nabierało kolorów, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. Szkoła, nowe przyjaźnie, marzenia o przyszłości, wszystko to stało się częścią jej codzienności. Jednak nigdy nie zapomniała o tamtym dniu, o sali sądowej, o wzroku sędziego i łzach, które pojawiły się w jego oczach. To wydarzenie ukształtowało ją na zawsze. Pewnego dnia, podczas uroczystej gali organizowanej przez lokalne władze, Lena i jej mama zostały zaproszone, aby opowiedzieć swoją historię. Sala wypełniona była po brzegi, a ludzie słuchali zapartym tchem. To nie jest tylko nasza historia, mówiła Halina, to historia wielu rodzin, które codziennie zmagają się z trudnościami. Ale to także historia nadziei, że nawet w najciemniejszych chwilach można znaleźć światło. Lena spojrzała na publiczność, a potem na swoją mamę.
Wiedziała, że dzięki temu, co przeżyły, są silniejsze i gotowe na wszystko, co przyniesie przyszłość. Kropka. I tak echo tamtego dnia wciąż rozbrzmiewało, przypominając wszystkim, że prawdziwa sprawiedliwość rodzi się z serca, a odwaga i miłość potrafią przełamać nawet największe bariery.